Powiedzieć wam. Ten mój Michałek kochany, niby mój małżonek, a mało go znam. Bo ciągle go nie ma, jest zapracowany. Każda kumpela męża mi gratuluje, że taki zapobiegliwy i że wszystko umie. I kran naprawi, i obiad ugotuje. A tu nie w tym rzecz. Nikt mnie nie rozumie. Rozumiesz? On ciągle najlepszy, każdą rzecz zreperuje. Zawsze mu wszystko najlepiej wychodzi. Tu auto pomaluje, tam kwiatki podleje, jak ta pszczółka Maja bez przerwy gdzieś fruwa. A ja? No po prostu zawsze mi oleje. A żeby tak z żoną usiadł, na kanapie przytulił, buziaczkiem słodkim obdarował. Ale gdzie tam, ten pracuś nigdy nie załapie, że chłop nie jest po to, by ciągle pracował. Jedna jest tylko z tej pracy pociecha. Ciągle w naszym banku forsy coraz więcej. A dla mnie zakupy to wielka uciecha. Widać, nie? No. Wielka to uciecha. Bo ja chcę mieć wszystko, tu teraz i prędzej. A Michałek na wszystko przecież mi pozwala. Nowe szmatki, buciki, zabawy, perfumy. Czy naprawdę jest ze mnie taka malowana lala? A on, ten mój pracuś, zjadł wszystkie rozumy? Niby jesteśmy razem, aż żadna z nas para. Michałku, zostań w domu, mam w nosie te dolary. Nie chcę pracusia, może być ze mną nawet fujara. Czas już chyba zmienić ten porządek cały. I wiecie, co zrobił ten mój pracuś miły? Od 8 do 4 znalazł mi robotę. Teraz ja też zasuwam, a już nie mam siły. Taki to podarunek za tą moją głupotę.
Z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle. Spokoju się spodziewaj, czy też przejść, czy szukać jej, czy jej z oczu zejść. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle. Czy najważniejszy jesteś w życiu jej, czy znaczysz już od kogoś mniej. A wszystko to pewne tak prawie, jak listek na wietrze w trawie ślad, jak latem zerwany w trawie dmuchany, gdy zawieje wiatr. A wszystko to